Czy jakiekolwiek psychodeliki są w Polsce legalne, czy wszystko jest zakazane?
Nie, no w tej chwili wszystko jest zakazane, nic nie można stosować, absolutnie nic nie można stosować. W ogóle psychodeliki w tej chwili są w tej najwyższej grupie związków, bardzo, tak, do których dostęp jest bardzo restrykcyjny.
Nielegalne.
Jeśli udowodnimy, że na przykład psylocybina, prawda, nie będzie taką substancją, która jest bardzo szkodliwa, no to może uda się przesunąć z tej kategorii, prawda, najwyższej do niższej kategorii, także dostęp do niej będzie lepszy i tak jak z marihuaną medyczną, prawda, że może się udać ją umieścić w takiej kategorii substancji, która umożliwi łatwiejszy dostęp, no, choćby nawet do badań, prawda, bo w tym momencie no, to trzeba się starać bardzo usilnie o pozwolenia z najwyższych urzędów kontrolnych, GIF-u i tak dalej, o zakupienie, a także o produkcję, bo chcąc wyprodukować psylocybinę, którą da się wyprodukować oczywiście w laboratorium, no to trzeba mieć niestety oficjalne zgody na produkcję. Także tutaj nie ma w Polsce możliwości, żeby to sobie w sposób łatwy zdobyć. No chyba że oczywiście się idzie pod... Nie wiem, gdzie się chodzi. Nigdzie się nie chodzi.
Tak, tak.
Teraz nigdzie się nie chodzi.